Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie. Wróżka Fortuna kłania się. Dzisiaj przychodzę z kartami Lenormand, czytanie ogólne, moi drodzy, yy, które może rezonować, ale nie musi z każdym, to wiecie, kochani. Także myślcie pozytywnie w tej chwili, moi drodzy, o waszym życiu. A ja za chwilę zrobię dla was, kochani, ogólne czytanie. Nie krzyżujemy rąk ani nóg. Oczywiście idą duże zmiany, ja już to widzę, ale po kolei. Idą duże zmiany. Dużo spraw się wyjaśnia. Zobaczymy, jakie tutaj karty będą na dole sąsiadujące. Zmiana we wszystkim, moi drodzy. E, idzie do Was jakaś wiadomość od mężczyzny, który jest zaangażowany w życie uczuciowe wasze. To może być partner, mąż, przyjaciel. Idzie wiadomość. Druga sprawa, transformacja w uczuciach. Bardzo dobry czas na to, żebyście mieli wszystko jasne. Gracie już w miłości w otwarte karty. Nie ukrywacie uczucia. Mężczyzna może właśnie to uczucie tutaj wyjawić, moi drodzy, w tym miesiącu. Też transformacja w finansach, są wydatki, ale będą też przypływy. No dobrze, na spodzie czytania zobaczmy, co mamy. Te pięć kart. Bardzo dobrze. Cały czas wychodzi, moi drodzy, urząd i wychodzą sprawy miłosne. W urzędzie będziecie załatwiać jakąś sprawę na korzyść, to jest wysoki urząd, będzie z tego tytułu dużo radości, możecie podpisywać z urzędem albo z pracą jakieś zobowiązania, jakieś umowy, przedłużenie umowy, to może być aneks do umowy, to przyniesie wiele radości, wyjaśnienia, jest sukces przy tym i jest bardzo dobre życie, moi drodzy, towarzyskie koło waszej, koło was w zasadzie, tak? Życie towarzyskie zacznie toczyć się lepiej, lepsze zdrowie, poprawa tego zdrowia, powrót do zdrowia przede wszystkim. Jeśli komuś coś dolegało przez dłuższy czas, to tutaj jest duże wyjaśnienie w zdrowiu, poprawa. Także bardzo dobre tutaj, moi drodzy, przesłania na początek.
Transformacja, być może planujecie podróż do trzech miesięcy, kochani. Podróż będzie wiązała się z wydatkami. Podróż dalsza, to może być gdzieś za granicę. Oczywiście tutaj dużo spraw się wyjaśni. Też jest przestroga, aby nie jeździć samochodem nocą. Nie wiem, kto ma to usłyszeć, albo żeby bardzo uważał, jak jeździ nocą. Oczywiście, kochani, jest też yy, i dobrze, i źle. Dlaczego? Dlatego, że na teraźniejszości macie dużą ochronę, wiele radości, wiele radości z bycia rodzicem, wiele radości z bycia również dzieckiem, bo tutaj są dobre informacje od rodziny, mogą być informacje od rodziców, ale też y, wasze dzieci, jeśli już jesteście dorośli, wasze dzieci też mogą przynieść dobre informacje. Złe informacje, złe wiadomości tutaj są takie, kochani, że bo jest to słońce troszeczkę zagrożone. Musicie uważać, nie wiem, na jakieś poparzenie, czy jakiś yy, przypadek, możecie się czymś oparzyć, tak? Yy, musicie uważać yy, na takie sytuacje, albo coś sobie po prostu yy, tutaj yy, skaleczyć się, coś takiego sobie zrobić, yy, że to będzie yy, takie problematyczne, albo rana, albo rana od oparzenia, albo rana od y, ucięcia, pocięcia. Y, Uważajcie właśnie, moi drodzy, przy różnych czynnościach, które wykonujecie w domu. Dobrze, to jest jedna sprawa. Druga sprawa, na teraźniejszości też musicie uważać, bo jest ktoś koło Was, kto udaje bardzo dobrego przyjaciela, ale no może jest tym przyjacielem po części, no albo się jest, albo się nie jest przyjacielem, ale on tutaj Was traktuje tak, ta osoba, czy to jest kobieta, czy to jest mężczyzna, to ona Was tak traktuje opcjonalnie. I też ta osoba może mieć swoich problemów bardzo dużo i dlatego ona może się tak w stosunku do Was zachowywać. Wyjdą na jaw, moi drodzy, jakieś sprawy w miłości, a mianowicie może być deklaracja. Jeśli jesteście singlami, to mogą być zaręczyny do miesiąca czasu. Tutaj jest duża zmiana w uczuciach.
I zmiana korzystna bardzo. Ale pamiętajcie o tym, że Wy będziecie jeszcze mieli wybór, będziecie się zastanawiali, tak, nad tymi właśnie oświadczynami. Jeśli ktoś nie oczekuje zaręczyn i nie przyjmie tych zaręczyn, to będzie miał jakąś kolejną propozycję. Ponieważ jest szczęście, tak? Jest szczęście i będzie kolejna propozycja. Właśnie jakiś nowy kandydat. Tutaj, moi kochani, też dużo dla Was jest takich wyjść na zewnątrz, ja bym powiedziała, czeka Was w najbliższej przyszłości. Dobry los, dobre wiadomości, niezależnie czy kobieta, czy mężczyzna mnie słucha, te wiadomości będą dla Was dobre, będziecie się spotykać na zewnątrz. To mogą być randki dla osób samotnych, ale też właśnie może czeka Was jakieś wyjście do kina, jakiś fajny spacer, odwiedzicie jakieś fajne miejsca. No już niedługo wiosna i będziemy na pewno spacerować. Tutaj są takie lekkie karty w ogóle, takie dobre zmiany. Ta transformacja jest na plus właśnie i w miłości, i moi drodzy tutaj właśnie w życiu codziennym. Tylko mm, pamiętajcie o tym, żeby tutaj wszystko analizować co do uczuć, bo widzicie, tutaj jest zmiana, ale tutaj tych kandydatów jest dużo. Nie wiem, kto mnie ogląda, kto mnie słucha, ale ja widzę tutaj dwóch kandydatów, tak? Jeden nawet może być powracający. I wybór, wybór wśród tych kandydatów, wśród tych kandydatów. Tak, tutaj, moi drodzy, też szykuje się właśnie do miesiąca czasu, to się potwierdza, szykuje się duże wyjaśnienie, jakieś spotkanie, rozmowa z ukochanym gdzieś na zewnątrz i duże wyjaśnienie do miesiąca czasu. Również czekają Was duże rozmowy i zmiany, moi kochani, i zmiany. Będzie z tego tytułu wiele radości, zmiany dotyczące Waszego stylu życia. Więcej kontaktów się szykuje, odnowione jakieś kontakty, relacje i to koło domu Waszego.
Tak, w Waszym domu spotkania i życie towarzyskie, więcej przyjaciół. No, także do dwóch tygodni już będą jakieś zmiany. Przyjaciel, przyjaciółka powróci do Was po jakimś okresie mm, niepojawiania się. Ktoś powróci właśnie bardzo taki fajny, mm, lojalny dosyć i to blisko Waszego domu, do Waszego domu. Także idą zmiany na plus dalej. Powiedziałam, od razu wyczułam, że tutaj są lekkie karty, że jest lekkie czytanie. Także moi drodzy, dużo fajnych, dobrych wiadomości, ciekawych. Ja dziękuję za uwagę, pozdrawiam bardzo gorąco. Do usłyszenia, kochani, w kolejnych filmikach. Trzymajcie się ciepło.